No dobra, jak się domyślacie, ta niespodzianka jest tutaj. U naszego więźnia. Po... A, poż ty cholero politycznego. Podnieś się na chwilę. Widzicie go tam? Tylko jak ja tego stamtąd biedaka wyciągnę, to ja nie wiem. To może być karkołomne zadanie. Bo niestety jego mamuśka mi skutecznie to utrudnia. Ale muszę go wziąć, kochani, bo nie wiem, jak to ona będzie przez noc z tymi jajkami tutaj. Wezmę go pod lampę, a jak już się skończą klu... A! Noż cholera! Drugi raz mnie udziobała. Muszę ją... O tak ją wezmę za głowę, o. Au. Pokaż się. Chodź pan kurczak. Jest kurczaczek. Jeden. Jest więcej? Pokaż się, mamuśka. Pasowałoby ją wyciągnąć i to by było najlepiej, ale nie chcę ziębić tych jajek. Pokaż tam, masz coś jeszcze? Nie ma. Gdzie te jajka ona wybrudziła tutaj, kurde. To i tak cud chyba, że to nawet ten jeden kurczaczek jest, powiem wam szczerze, bo dużo błędów popełniłem przy tej kwoce i sam sobie z tego zdaję sprawę. Nie musicie mnie krytykować, sam o tym wiem. No ale dobra, zobaczymy do jutra. Jeden się wykluł, tylko zabrałbym te skorupki z tamtego. Dobra, te skorupki zabrane. Niech ona sobie spróbuje wysiedzieć resztę. Zobaczymy, może jeszcze jeden, może dwa wyjdą. A tego maluszka zabieramy pod lampę. To jest ta niespodzianka. Dobra, drodzy widzowie, przedstawiam wam pierwszego wyklutego na farmie, przepraszam, na ranczu Macieja, pierwszego wyklutego Leghorna. Pod lampeczkę go, żeby mu ciepło było. Tak się oto ten mość prezentuje. Oj. I kochani, nie wiem, czy to jest on, czy ona, ale ochrzcimy go Maciuś. Może to będzie kogucik, zobaczymy. Jak widzicie, w naturze jest równowaga. Wczoraj niestety straciliśmy yy, koguta, jego ojca. Dzisiaj zyskaliśmy następcę, więc równowaga jest w naturze. Co do tego nie ma wątpliwości. Maluszek niech sobie odpoczywa. A on się dzisiaj wykluł gdzieś koło godziny, no myślę, że tak dwunasta, trzynasta.
Dzięki, kochani. Gratuluję tym, którzy zgadli. Ci, którzy nie zgadli, już wiedzą. A my się widzimy już niedługo. Trzymajcie się. Cześć.